Witamy gorąco i serdecznie z Starogardu Gdańskiego, z hali tutaj już po zakończeniu tego meczu trzeciej kolejki Energa Basket Ligi Polpharma, przegrywająca z Arged BMSLAM Stal inaczej. Arged BMSLAM Stal wygrywający w Starogardzie Gdańskim 72-67. Wreszcie możemy się uśmiechnąć, wreszcie możemy być zadowoleni, bowiem nasza drużyna notuje pierwsze premierowe zwycięstwo w tych tegorocznych rozgrywkach. No i możemy powiedzieć, że w naszej telewizji mamy taki dzień Kuby Garbacza, bo Kuba był w studio przedmeczowym, jest także w pomeczowym. No i porozmawiamy za moment z Kubą o tym wszystkim. Na gorąco, Kuba, przede wszystkim gratulacje, tak? Bo jest to zwycięstwo.
No dziękuję bardzo, no ale gratulacje dla tego zespołu powinny być przekazane w szatni.
No tak, przekażesz na pewno.
<laughs> Tak.
Ocena taka szybka?
Mecz był ciężki, no to, tak jak wcześniej mówiłem, no musieliśmy wykonać ten mały krok, no był on ciężki, no wiadomo, te dwie porażki były nam w głowach, byliśmy tak sportowo zezłoszczeni po ostatnich dwóch meczach, no dzisiaj po prostu to trzeba było przepchnąć, no i przepchnęliśmy, wygrana jest pierwsza, no i lecimy dalej.
No i tej nerwowości było dużo widać, tak? Tej presji, która ciążyła na drużynie, bo dzisiaj było najważniejsze to, żeby zwyciężyć, tak? Żeby gdzieś tam się przełamać, tak jak o tym mówisz, i czuliście trochę tej nerwowości, tej presji gdzieś na sobie?
No gdzieś tam z tyłu głowy no była ta presja, no po prostu, no bo trzeba było to wygrać, to nie było innej opcji. Jeżeli chcemy myśleć o czymś więcej w tym sezonie, to nie mogliśmy dzisiaj przegrać. No dodatkowo, że zaczęliśmy 0-2, no to też nam nie ułatwiało, no ale najważniejsze jest, wykonany jest ten pierwszy krok, no i budujemy dalej.
Ale wiesz, że jak ktoś ogląda, to powie tak, Kuba Garbacz mówi o zwycięstwie, o tym pierwszym kroku, ale oni się męczyli z Polpharmą, wygrali tylko różnicą 5 punktów.
Jest to wyjazdowy mecz, też nie wiedzieliśmy do końca, jak oni będą grać. Znaczy, no wiedzieliśmy, bo znamy i trenerów, i wiedzieliśmy jaki styl, ale tak czasami jest, że po prostu ktoś na świeżości wychodzi, 2 tygodnie nie trenował, no i wpada pierwszych parę rzutów, tak jak mówiłem wcześniej, to jest już psychologia, gdzie tam Trevor Allen trafił parę szalonych rzutów, no i gdzieś to nagle tam, gdzieś to się zaczęło i inni poczuli wiatr w żagle, no i w czwartej kwarcie, kiedy my tak już powoli opuszczały nas siły, no to gdzieś oni to jeszcze tam trafili parę ważnych rzutów, no i przez to podeszli nas na 5 punktów.
No tak, ale znowu było kilka takich momentów w tym pojedynku, że uciekamy, jest plus 10, plus 11 i brakuje takich dwóch, trzech akcji, żeby całkowitą kontrolę zyskać nad meczem i odebrać ochotę do gry rywalowi.
No to będzie w następnych meczach. Mamy dużo pracy. Najważniejsze jest to, że mimo, że wygraliśmy, i tak mamy mnóstwo rzeczy do poprawy. No jeżeli poprawimy z każdym kolejnym meczem mały jeden detal, to będziemy coraz lepsi. No i po prostu no, każdy kolejny mecz trzeba wygrać.
Za miesiąc nikt nie będzie pamiętał, czy wygraliśmy 5 punktami, 30, czy cokolwiek. Wygraliśmy, jest koniec. No, są punkty w tabeli, no i następny mecz z Rosą Radom u siebie musi być wygrany.
Zwycięzców się nie sądzi, tak? Najważniejsze jest to, że jest zwycięstwo i po tobie też widać, jest w końcu ten uśmiech i trochę tego ciężaru gatunkowego, takiego psychicznego gdzieś tam spadło z tych barków.
No potrzebny był nam taki mecz, no, żeby w końcu po prostu no, się przełamać, bo no to ciężkie, no, chcemy odkreślić tą grubą linią te dwa poprzednie mecze, po prostu zdarzyły się, koniec, no i teraz wracamy na dobre tory, no i jedziemy.
I jedziemy, drodzy Państwo, gramy, walczymy, Stalówka się na pewno będzie rozpędzać. Ty dzisiaj w tym naszym programie przedmeczowym mówiłeś o tym, że chcesz w końcu przekroczyć barierę 30 punktów. Dzisiaj 22 punkty tutaj w Starogardzie Gdańskim, 5 celnych rzutów przy 7 próbach za 3 punkty. No w bardzo ważnych momentach trafiałeś i były 3 akcje, kiedy przy rzucie trzypunktowym byłeś faulowany. 3 albo 4 nawet. No, ale w każdym razie dzisiaj no, to był taki dobry twój dzień.
A nie wiem, no, nawet nie wiem, no. Znaczy, no, mam taką pozycję na boisku, że sam tak naprawdę no, niewiele mogę zrobić. Mogę pobiec do kontry, dostać od kolegi podania, ale to też jest zależne od niego, czy mi poda, czy nie. Tak samo w akcji na połowie przeciwnika, gdzie tak naprawdę ktoś musi mnie wykreować. Czyli to dzisiaj tam chyba pierwszą trójkę mi otworzył Jarek Mokros, później Jimmy Florence mi właśnie tutaj na faule podawał, więc no, jestem zależny od kolegów i dziękuję im bardzo za to, bo tak naprawdę sam nie byłbym w stanie tylu punktów na pewno rzucić. No, a że moja praca jest taka, że rzucam trójki, no to muszę też je trafiać.
No i to był ten 150. jubileuszowy mecz Garbiego na parkietach Ekstraklasy, także dobry ten jubileusz mały, bo jest i zwycięstwo, jest i twój dobry występ. Teraz 9 dni do meczu z Radomiem, także dalej do ciężkiej pracy, bo piątek pewnie będzie wolna, od soboty znowu ciężka, mozolna praca.
No tak, no może my zawodnicy dostaniemy wolne, ale trenerzy no, pracują no, 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę, cały czas oglądają mecze, czy to trener Andrzej, czy trener Łukasz i tak samo Łukasz Witczak, czy Artur Pacek. No, oni są do naszej dyspozycji 24 godziny na dobę, więc dziękuję, ja osobiście bardzo dziękuję za to.
Walczymy, rozpędzamy się, będziemy się rozpędzać, nie ma innego wyboru.
Tak, cegiełka do cegiełki i budujemy.
Budujemy ten nasz stalowy żółto-niebieski dom. Dziękujemy pięknie, to był Kuba Garbacz, a my oczywiście wrócimy za parę chwil tutaj do Starogardu Gdańskiego i dalej będziemy oceniać i podsumowywać to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Wracamy do Starogardu Gdańskiego, no i teraz ocenimy, podsumujemy, przeanalizujemy ten mecz wspólnie z trenerem naszej drużyny, z Łukaszem Majewskim, ale trzeba rozpocząć od gratulacji, tak, bo jest to premierowe zwycięstwo w tym nowym sezonie po tych dwóch przegranych i ten pierwszy krok jest zrobiony. Gratulacje.
Dziękuję bardzo, ale nawet nie krok, tylko taki z biodra dopiero ruch, że coś zaczyna się dziać. A sporo jeszcze, sporo, sporo naprawdę jeszcze pracy. Było bardzo ciężko. Na pewno gratulacje drużyny Polpharmy. W tych momentach takich, jakie mieli ostatni ten czas, to ekipa na pewno będzie bardzo groźna. No, oni też takie było założenie, żeby męczyć ich całe spotkanie na całe, no bo musieli gdzieś tam w końcu i stąd pewnie w końcówce brały się te niecelne rzuty. My niestety w drugiej połowie wróciliśmy do tego, co nie pozwalało nam na to, żeby z tych plus 5 zrobić 15. Znowu wróciliśmy do tych strat nieszczęsnych, bo ich skończyliśmy mecz na około 20, 19 bodajże, coś takiego, gdzie w pierwszej połowie mieliśmy bodajże chyba 5 czy coś, także trochę za dużo tego. To był problem. Poprawiliśmy za to deskę, bo w pierwszej połowie ją przegraliśmy, w drugiej wygraliśmy 44 do 309, coś w tym stylu.
Tak. Mhm.
A na razie nie będę mówił w ogóle o sytuacjach skuteczności i tak dalej, bo uważam, że mimo wszystko, że to jeszcze nie jest czas. Mówię to otwarcie, szczerze, jesteśmy cały czas w tym tygodniu naprawdę chłopaki bardzo mocno potrenowali i to przyniosło efekt, ale też było widać w końcówce, że też trochę brakowało puls, tym bardziej, że zabrakło trochę Josipa, więc on musiał pograć troszkę więcej, aczkolwiek bardzo dobrze sobie poradził. To, że nie trafił w końcówce, nie złapał dwóch piłek czy coś, to dla mnie jest najmniejszy kłopot, dla mnie najistotny to, że trzymał deskę i to jest dla mnie najistotniejsze. Bardzo fajna zmiana Marcina, który dał z ławki dzisiaj impuls bardzo pozytywny. I tyle. I tak krok po kroku, krok po kroku będziemy starali się budować, żeby z każdego meczu wyciągać wnioski, ale żeby też niwelować te błędy, żeby one się nie powielały w następnych spotkaniach, bo mówię, no musimy znowu się skupić na tych naszych niestępnych stratach i z selekcją rzutu. To uważam są nasze trzy, deska. Trzy te rzeczy, na których cały czas musimy pracować, z tego względu, że po dobrej obronie nie będziemy mieli problemu na desce, możemy też biegać. Po zły oddawanych rzutach kończą nas przeważnie kontrą, w szczególności w takim zespole tutaj, gdzie tutaj również uczulałem. Dwa spotkania przegraliśmy, ja uważam, przez tranzycję, tylko i wyłącznie drużyny grające z nami 5 na 5 na połowie mają z nami duży problem, ale jak dajemy się komuś otworzyć, a to się bierze tylko i wyłącznie z tego, że mamy gdzieś tam odpalimy 2-3 rzuty, czy jakąś głupią stratę zrobimy i ktoś po prostu pobiegnie łatwo do kontry, zdobędzie punkty. I deska. Także to są te trzy elementy, nad którymi wydaje mi się będziemy cały czas pracować, bo one na pewno będą się pojawiały. To nie jest tak, że ich się zniweluje i tego nie będzie nigdy więcej, ale trzeba pracować, żeby ich było jak najmniej.
Ale ktoś powie tak, zwycięzców się nie sądzi. Kuba Garbacz powiedział przed chwilą, że za parę miesięcy to, że wygraliśmy tylko różnicą 5 punktów, nie będzie miało znaczenia, ale też znajdą się tacy, którzy powiedzą, że Stal dzisiaj tutaj powinna być niczym walec w starciu z Polpharmą, która praktycznie bez okresu przygotowawczego. Co byś odpowiedział takim osobom, które spodziewały się, że to będzie spacerek?
Nie będzie spacerków w tym roku w lidze, ja uważam. Na pewno nie na tym etapie. Jeszcze przez miesiąc, wydaje mi się nawet dwa, bo niektóre zespoły dostaną później zadyszkę, te, które na przykład tak jak właśnie Polpharma dzisiaj, oni uważam, że zagrali bardzo, <laughs> bardzo na świeżości, to było widać, ale w trzeciej, czwartej kwarcie pomalutku, pomalutku szli na dół.
Na świeżości.
Stop, przepraszam, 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 stop, kamera.
Mamy małe problemy tutaj, niestety, drodzy Państwo, ale już za chwilę wszystko będzie ok. Wracając właśnie, Łukasz, do naszej rozmowy.
Jakby nie biorę tego do siebie, o tak, w ten sposób. Nie odbieram to tak, bo to jest tak troszkę tak jakby atak na mój zespół, że powinniśmy tu wygrać 30, 40, tak jak to zrobiliśmy na przykład w zeszłym sezonie, ostatnie spotkanie. Nieistotne, wolę wygrywać 2 punkty do końca sezonu i po prostu wygrywać spotkanie za spotkaniem, bo tak naprawdę o to chodzi. Nikt koniec w końcu nie będzie nas rozliczał za to, jak pięknie gramy, tylko czy wygraliśmy, czy nie, bo to jest najistotniejsze. Uważam też, że teraz jest troszkę taki moment, ktoś to bardzo, bardzo mądrze powiedział, a wygrać jak najwięcej meczy tam, gdzie się powinno po prostu przepchnąć na tym etapie, bo dla wszystkich widać, że troszkę jest czucia brakuje, troszkę brakuje jeszcze kondycji, stąd biorą się niecelne rzuty, biorą się straty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Takie
I po prostu teraz nie starać się popełnić jak najmniej błędów. I tyle. I to jest jakby takie kluczowe. Oczywiście to nie jest tak, że ja teraz mówię o tym, że ja będę się trzymał tego, że wygrywałem tylko te mecze, ale to jest takie bardzo racjonalne i bardzo ciekawe wytłumaczenie i ciekawa filozofia na ten temat.
Ale też chyba takie ciśnienie spadnie, co? No bo też to było dzisiaj widoczne, ta nerwówka, to na barkach wszystkich, żeby w końcu wygrać.
Znaczy na pewno tak, jakby tak, dokładnie. No wszyscy sobie zdajemy, że mamy duży potencjał, jakby to nie ma co ukrywać. Ale to nie jest tak tylko, że my mamy potencjał na papierze, bo to trzeba przenieść na parkiet i jeszcze koniec końców nie dość, że przenieść to na parkiet, to jeszcze udowodnić to tym, że drużyna koniec końców na koniec spotkania będzie lepsza, będzie wygrana.
Na parkiet.
Także mówię, tak to wygląda.
Najważniejsze jest zwycięstwo oraz jeszcze gratuluję.
Dokładnie, dokładnie. Dziękuję bardzo.
I tyle, Łukasz Majewski, a za moment jeszcze na deser dzisiaj tutaj Marcin Dymała. Ponownie jesteśmy w Starogardzie Gdańskim, no i teraz ten mecz będziemy oceniać, podsumowywać z Marcinem Dymałą. Gratulacje, bo to na początek, tak? Spadło z pleców, z barków to ciśnienie teraz, inaczej gdzieś tam było w szatni?
Dobry wieczór Państwu. No tak, cieszymy się z pierwszego zwycięstwa w tym sezonie. No, myśleliśmy, że szybciej to nastąpi, no, aczkolwiek na pewno troszkę ciśnienie zeszło. Staraliśmy się realizować założenia, które mieliśmy przed meczem i myślę, że wykonaliśmy to, bo dopisujemy 2 punkty do swego dorobku. No i na razie cieszymy się z tego pierwszego zwycięstwa. Tak naprawdę od jutra albo od soboty przygotowujemy się już do kolejnego spotkania, pierwszego u siebie przeciwko zespołowi z Radomia.
Ile było właśnie tych nerwów, tego stresu, tej presji przed tym dzisiejszym meczem? No bo to był taki mecz z gatunku, że trzeba było za wszelką cenę wygrać, przepchnąć wręcz ten mecz.
No tak, dokładnie. No wiedzieliśmy też, jaka tutaj sytuacja była w zespole Polpharmy. Nie trenowali, mieli największy problem tak naprawdę z naszej ligi z koronawirusem, bo kilku zawodników było chorych właśnie i nie mogli trenować w ogóle. Później trenowali w niepełnym składzie. No aczkolwiek wiedzieliśmy, że mimo to i tak będzie to ciężkie spotkanie, bo wiadomo, jak tutaj się przyjeżdża, wiadomo, jak tutaj się gra w tej hali. Niezależnie na którym miejscu Polpharma była, w jakim sezonie, to zespoły przyjezdne tutaj miały bardzo ciężkie przeprawy. No i na pewno to zwycięstwo cieszy i mam nadzieję, że zeszło troszkę ciśnienie i już teraz kolejne mecze będą bez takiej presji.
Dzisiaj było sporo znowu takiego falowania, góra, dół. To jest właśnie efekt tych przygotowań, które były nieco inne i tak dalej, i tak dalej. Tego, że jeszcze nie wszyscy są w tej optymalnej formie i gdzieś są momenty, że uciekamy na 10, 11, ale potem znowu dajemy takie 2-3 akcje, że rywal znów potrafi wrócić.
No tak, mieliśmy taki problem już też na pewno w sparingach, co było widać, bo na turnieju w Toruniu bodajże prowadziliśmy z zespołem ze Stargardu 20 punktami i mecz się skończył wynikiem remisowym. To samo miało miejsce dzień później, jak graliśmy w Bydgoszczy przeciwko zespołowi z Sopotu, gdzie też tak naprawdę cały mecz prowadziliśmy i ta ostatnia kwarta zaważyła o wyniku. No także na pewno gdzieś tam jest problem, gramy falami, gramy nierówno, no aczkolwiek myślę, że czas działa na naszą korzyść i z każdym kolejnym dniem, z każdym kolejnym tygodniem i z każdym kolejnym meczem będzie to lepiej wyglądać.
Dzisiaj tutaj ty na parkiecie blisko 13 minut, 9 punktów, 3 celne rzuty przy 7 próbach, do tego dwie zbiórki, jedna asysta, jeden przechwyt. Ty cały czas szukasz jeszcze tego miejsca swojego miejsca w tej drużynie, właśnie w tej rotacji. Jak to wygląda?
No tak, na pewno. No, ja zawsze jestem krytyczny wobec siebie, no i <laughs> gdzieś tam ten rzut spod kosza, ten reverse layup powinien wpaść, czy tam te dwa otwarte rzuty za trzy, no ale tak jak powiedziałem, no jeszcze brakuje nam wszystkim do tej optymalnej dyspozycji i tak jak powiedziałem, czas działa na naszą korzyść i mam nadzieję, że z każdym kolejnym tygodniem będzie to lepiej wyglądać.
Dla mnie, tak szczerze ci powiem, za dużo było gdzieś tam tego opowiadania w mediach, różnych artykułów, pompowania tego balona generalnie na temat naszej drużyny. Tutaj trzeba wam dać cierpliwość, czas i to, żebyście mogli w spokoju pracować, tak? Bo gdzieś tam się tak wytworzyło, że te oczekiwania się zrobiły mega, mega duże. Wiadomo, że potencjał jest, ale ze spokojem, tak? Praca, praca, praca z tygodnia na tydzień.
Tak, no dokładnie, na pewno gdzieś tam ten balonik, tak mówiąc kolokwialnie, był pompowany, no ale wszyscy wiemy, Jaki mamy zespół, każdy zna swoją wartość, no i myślę, że gdzieś tam każdy sobie musi radzić z tą presją, bo jesteśmy zawodowcami, każdy grał w różnych klubach, z niejednego pieca chleb jadł tak naprawdę i myślę, że to jest gdzieś tam część tego życia koszykarza, radzenie sobie z presją, no ale mam nadzieję, że najgorsze już za nami i z każdym kolejnym tygodniem będzie lepiej.
Zgodzisz się? Raz jeszcze duże gratulacje. Uśmiechnięty Marcin Dymała.
Dziękuję bardzo i czekam na ten pierwszy mecz w Ostrowie po tym powrocie i mam nadzieję, że odniesiemy kolejne zwycięstwo i zapraszam wszystkich kibiców do hali.
No, po tylu latach.
Wiadomo, jeszcze sytuacja jest jaka jest, ale mam nadzieję, że to będzie z tygodnia na tydzień również wyglądać coraz lepiej, tak jak nasza gra.
Tyle Marcin Dymała, dziękujemy pięknie. My się już będziemy żegnać ze Starogardu Gdańskiego. No i teraz w sobotę 19 września gramy u siebie z HydroTruckiem Radom. Niebawem bilety trafią do sprzedaży, niebawem te wszystkie niezbędne, istotne informacje także zostaną Państwu przekazane dzisiaj. Cieszmy się z tego premierowego zwycięstwa drużyny Arged BMSLAM Stal i do zobaczenia, do usłyszenia przy okazji kolejnych ligowych meczów.